Filomena w trasie. Podwarszawskie łowy. Czas zacząć.
Wiem, że ceny w warszawskich lumpeksach mogą was przytłoczyć, dlatego pojechałam poza Warszawę do Grodziska Mazowieckiego. Jesteśmy na ulicy, która ma naprawdę sporo lumpeksów i wchodzimy do pierwszego lepszego. Zobaczymy, czy coś znajdę. Jedziemy do Grodziska, dlatego że cały czas wyskakują mi lumpeksy stamtąd. Nie wiem, czy będzie taniej, ale to nie ma znaczenia. Zmieniamy miejsce. Myślę, że ja szukam zupełnie innych rzeczy niż lokalsi. Nie mam tutaj żadnych planów, jestem tu pierwszy raz, nie wiem, co znajdziemy. Więc co to trzeba zrobić, to po prostu szukać. Już mamy jakąś pierwszą ładną rzecz. Śliczna sukienka. Słuchajcie, już musicie kupować rzecz na raz i ja tego totalnie nie popieram, ale wiem, że są po prostu takie jednorazowe imprezy, gdzie potrzebujemy konkretnego ubrania. No to najlepszym wyborem będzie właśnie szukanie w lumpeksach. Tutaj mamy sukienkę, ona jest poliestrowa, ale przy takich wizytowych sukienkach, no właśnie na konkretną imprezę, możemy przymknąć oko, bo one po prostu mają się trochę inaczej układać i trochę inaczej wyglądać. Jest piękna, ale ja odkładam. O, pierwsze dżinsy. Jeszcze wszystko sprawdzę. Dżinsy Lewisa, bawełniane, bardzo klasyczne. Myślę, że też bardzo uniwersalne. O, mają tutaj dziurkę. I teraz tak, jest taki patent na tą dziurkę. Możemy udawać, że po prostu była specjalnie. Druga opcja to po prostu dorobić ich więcej, czyli poprzecinać trochę je, powycierać i po prostu będziemy mieli dżinsy z dziurami. Albo trzecia opcja to naszyć po prostu coś tutaj, albo koraliki, albo naszywkę i spodnie gotowe. Te spodnie są fajnym przykładem na upcycling, czyli możemy coś naszyć, coś nahaftować, coś nadrukować i mamy zupełnie nowy ciuch.
I jak tu nie być kreatywnym jak luksusowe domy mody? Balenciaga, Miu Miu, Marine Serre czy Duran Lanting wykorzystują do swoich kolekcji odpady produkcyjne, nadwyżki magazynowe czy niesprzedane ubrania i tworzą kolekcje upcyclingowe.
Tu jakaś koszula. Taka złamana biel, ale już czuję, że to jest coś miłego. Zobaczymy skład. I mamy tutaj 54% wiskozy i 48% kupro. Bardzo ładny skład. I czuć właśnie, że ona jest taka przyjemna, taka mięsista. Do biura, nawet na co dzień, na jakieś spotkanie. Ten kołnierzyk wymaga niestety odświeżenia, ale przy białych ciuchach jest to według mnie prościej wszystko usunąć niż w kolorach. Więc bierzemy, zobaczymy, ile będzie kosztować.
Dobra, chyba już nic nie znajdę. Lecę do kasy. Wszystkim polecam wycieczkę poza swoje miasto. Jeśli wiecie, że już nic fajnego nie znajdziecie u siebie, to po prostu jedźcie za miasto. Ile to będzie razem?
36 zł i bluzeczka gratis.
Tylko to kupować.